Cześć, tutaj Gromek, witam Was w kolejnym filmiku z gry Zombie Army Trilogy. Gramy sobie na konsoli Xbox One. Tutaj, jak widzicie, właśnie zacząłem drugi akt kampanii. Jak widzicie, dochodzą też nowe, fajne elementy. Kiedy jest burza i błyska, tak obraz się robi w fajny sposób biało-czarny. Już mam trochę większą wprawę w strzelaniu ze snajperek. Chodzi mi to znacznie lepiej. No i muszę wam powiedzieć, gra mi się bardzo, bardzo podoba. To, co jest fajne w niej, jest to, że jest dosyć długa. Spodziewałem się, że zajmie mi jej przejście parę godzin, maksymalnie kilkanaście. Teraz dokładnie nie wiem, ile już gram, ale na pewno dłużej niż to. Jestem w 1/3 gry. Dopiero zacząłem drugi akt, tak już mówiłem. I jest to bardzo fajna gra, no typowo na takie odmurzenie. Gram sobie teraz inną snajperką, nazywa się ona M1. Ma dosyć duży odrzut, ale magazynek na aż 15 kul. Pozwala mi to prowadzić taki jakby ciągły ostrzał bez potrzeby przeładowywania. To, co mi się nie podoba, to że często jak mamy serię headshotów, to przynajmniej na Xboxie tak jest, że automatycznie nagrywa się z tego filmik. I teraz zmierzamy, zdaje się, do jakiegoś kościoła. O, tutaj jak widzicie, większość tych takich aren jest oskryptowana. Czyli jak na przykład podejdziemy za blisko płotu, to przedrą się przez niego zombiaki. A zwróćcie też uwagę, że cała ta rzeka jest pokryta krwią. Buduje to dodatkowo fajny klimat. A tutaj jak widzicie, niektóre elementy otoczenia migają na czerwono, oznacza to, że te elementy są silnie wybuchowe. Jeśli w nie strzelimy, wywołamy dużą eksplozję, która pozwoli nam zniszczyć większą taką falę przeciwników na raz. Żeby pokonać przeciwnika z ciosami melee, trzeba wykonać przynajmniej dwa ataki. Jeden z nich to jest atak powalający na ziemię i dopiero kiedy dany zombiak leży na ziemi i próbuje się podnieść, jeszcze jak raz go kopniemy, to urwiemy mu głowę kopniakiem.
No tutaj zdaje się... O, udało mi się. Myślałem już, że mnie pokona. Życie odnawia się samo, to jest fajne w tej grze, więc kiedy zostaniemy osaczeni z jakiejś strony, zaczniemy odnosić obrażenia, będziemy mogli przynajmniej próbować odbiec na bok, żeby się zregenerować. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, do dyspozycji mamy kilkanaście snajperek do wyboru. Przed każdym takim wyjściem z budynku możemy zmienić sobie nasze wyposażenie. Mamy też broń pomocniczą. Najczęściej, z tego co już pograłem, najfajniej mi się gra takim jakby małym karabinkiem, który się nazywa błyskawica. W grze są też inne bronie tego typu, na przykład MP40, które znacie pewnie chociażby z serii Call of Duty, zwłaszcza z tych czasów II wojny światowej. Teraz właśnie strzelam automatycznie z tego karabinku z błyskawicy. Oprócz karabinku mamy też jako zapasową broń shotguny. Z tego co zauważyłem, shotguny są dosyć mocne. Wyjątkowo w tamtej broni nie trzeba strzelać po głowie, można strzelić w korpus i po prostu zombiak całkowicie się rozpaczkuje. Tutaj zdaje się, będziemy musieli utrzymać. O, teraz jak widzicie, był wybuch, zaszła reakcja łańcuchowa, wybuchnąłem razem z nimi też ja. No ale na szczęście gra ma dosyć często checkpointy. Kiedy zginiemy, nie musimy cofać się do samego początku levela, tylko zaczynamy w tym miejscu, no, gdzie ostatni raz gra się zapisała. To jest całkiem spoko, bo bardzo nie lubię w grach, kiedy na przykład jesteśmy mocno karani za to, że zginiemy, nawet z naszej winy. Nie lubię się cofać daleko, bo uważam, że tracę przez to dużo czasu. Tak jak widzicie, po zabiciu niektórych zombiaków pokazuje się taki napis, że możemy sobie podnieść naboje, tak jak teraz to robię. No i teraz tak, to jest generalnie randomowo zrobione. Czasem podniesiemy naboje tylko do błyskawicy, czy do naszej broni zapasowej, czasem to będą to naboje do naszego karabinu snajperskiego, czasem będą to naboje do pistoletu, a jeszcze innym razem na przykład podniesiemy granat lub jakąś minę. Podczas niektórych leveli będziemy mogli znaleźć też skrzynki z amunicją, które w całości odnowią nam poziom nabojów w magazynku.
W grze pojawiają się także tak jakby mini-bossowie. Najczęściej będziemy spotykać takiego szturmowca oddziału SS, który będzie miał dużo punktów życia. Żeby go zabić, przynajmniej na tym najłatwiejszym poziomie trudności, trzeba będzie mu zrobić tak około 10 headshotów. Najpierw oczywiście musimy mu strącić hełm, bo bez tego no, jest jakby kuloodporny. Są też takie zombiaki specjalne, które przywołują falę kolejnych zombiaków, więc warto na nich skupić ogień w pierwszej kolejności. I z tego co wiem, w późniejszych aktach lub w późniejszych tych takich poziomach kampanii będą też specjalne zombiaki z piłami mechanicznymi, które nas będą goniły. Spotkałem też zombiaki, które trzymają granat, tak biegają na czerwono-pomarańczowy kolor i biegną w naszą stronę, po czym się wysadzają. Możemy ich zabić na przykład kopniakiem, możemy ich zestrzelić ze snajperki. Często jest dobrze zrobić w ten sposób, żeby pozwolić temu zombiakowi podbiec dostatecznie blisko. On wtedy odpala taką animację jakby wybuchu granatu, a wtedy my sobie odbiegamy, a on wysadza na przykład całą grupkę zombiaków, która zgromadziła się wokół niego. To jest też całkiem przydatna strategia. To jak widzicie, ten zombiak, ponieważ nie miał zniszczonej głowy, się odrodził. Podczas gry spotykamy też takich potężniejszych bossów. Najczęściej są oni otoczeni takimi specjalnymi kolorowymi czaszkami, które wokół nich biegają. Żeby ich pokonać, trzeba najpierw te czaszki zestrzelić. Powiedzmy, jeśli lata koło niego 5 czaszek, trzeba zestrzelić 5 czaszek. Dopiero wtedy on ma taką animację, podczas której jest wrażliwy na kulę, wtedy najlepiej strzelać headshoty. No i po kilku takich turach możemy takiego przeciwnika pokonać. To, o czym już wcześniej wspominałem i to, co mi się podoba w tej grze, że przeciwnicy nie mają takiej sztywnej animacji. To znaczy, że często jest tak, że jak się obrócą, to wykonają jakiś dodatkowy ruch ręką, zaczną się przechylać w jakąś stronę, więc ciężej ich po prostu zabijać. Ale przez to gra nie jest aż taka monotonna i wymaga no, trochę więcej skilla niż takiego ślepego strzelania, jakby się to wydawało na pierwszy rzut oka. Teraz strzelam sobie z błyskawicy.
Ale już zostało tylko kilka zombiaków. Kiedy pokonamy odpowiednią liczbę zombiaków na danej jakby arenie, tak jak teraz, mamy nowy cel misji, no i się przemieszczamy dalej. I to, co jest ciekawe w tej grze, kiedy robimy progres i na przykład dochodzimy do nowego etapu, czy nowej areny, wówczas wszystkie te drzwi dookoła są pozamykane i musimy po prostu się bronić na tym, co znajdziemy, na tym takim właśnie obszarze. Nie możemy z niego uciec, dopóki nie zniszczymy wszystkich zombiaków. To jest właśnie schron, tu możemy sobie nowić amunicję. A w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji mojego kanału i będziemy się widzieć w kolejnym odcinku z gry Zombie Army Trilogy. Cześć!